Proces zakupu nieruchomości to taki romantyczny czas w życiu każdej osoby, kiedy bardziej skupiamy się na walorach estetycznych mieszkania bądź domu, w którym chcielibyśmy zamieszkać, a mniej na aspektach formalno-prawnych. I fajnie by było, gdybyście Państwo potrafili połączyć te dwie rzeczy po to, żeby uzyskać taką prawdziwą kompetencję zakupu nieruchomości, dzięki czemu będziecie po bezpiecznej stronie, zanim wpłacicie zadatek na zakup wymarzonego mieszkania bądź domu. I o tym właśnie jest dzisiejszy odcinek. Na co zwrócić uwagę, kiedy kupujecie Państwo swoje wymarzone mieszkanie. Zapraszam. Materiał powstał na bazie naszego doświadczenia w prowadzeniu firm sektora nieruchomości. Małycha Nieruchomości Premium, agencja nieruchomości, Małycha Business Finance, pośrednictwo kredytów hipotecznych, Małycha Rent, wynajem i zarządzanie najmem. Dzień dobry, nazywam się Dawid Małycha i tu na YouTubie prowadzę kanał Nieruchomości od strony praktyka. Mówię Państwu ze swojego doświadczenia, a prowadzę agencję nieruchomości, która uważana jest na rynku za lidera w Warszawie i aspiruję do takiej roli i opowiadam Państwu ze swojego doświadczenia, na co zwrócić uwagę w określonych elementach procesu sprzedaży, zakupu, wynajmu, zarządzania najmem czy inwestowania w nieruchomości. Dziś konkretnie będziemy rozmawiali właśnie o zakupie nieruchomości i chciałem Państwu zwrócić uwagę na takich pięć elementów, które mogą być dla Was ważne. To chyba czas na definicję odcinka. Co sprawdzić przed zakupem mieszkania? W dzisiejszym odcinku przejdziemy przez najważniejsze aspekty, które musisz zweryfikować, zanim zdecydujesz się na zakup swojej wymarzonej nieruchomości. Od kwestii prawnych, przez stan techniczny mieszkania, aż po lokalizację i koszty eksploatacji. Omówimy wszystko, na co warto zwrócić uwagę, by uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek w przyszłości. Zobacz, jakie kroki podjąć, by zakup był bezpieczny i przemyślany. A teraz po ludzku. Po ludzku, proszę Państwa, to we wszystkich ważnych decyzjach życiowych powinniśmy mieć taką checklistę punktów do odhaczenia. To jest trochę taki przykład, jak pilot wsiada do samolotu, to mimo tego, że leci setny czy tysięczny raz w swoim życiu, no to nie robi pewnych rzeczy na pamięć, tylko ma taką checklistę kilkunastu punktów i sobie odhacza, co on zrobił. I trochę tak też jest, proszę Państwa, albo powinno być, kiedy kupujecie nieruchomości. Jest pewna checklista, którą trzeba odhaczyć, rzeczy krok po kroku, które należy sprawdzić, po to, żebyście się czuli bezpiecznie. Z mojej perspektywy bardzo łatwa, bardzo prosta do nauczenia, bardzo też przyjemna. Wierzę, że jak Wam ją podam, no to będziecie też tak się czuli, a jeśli nie, no to zawsze możecie zdecydować się na współpracę z jakimś agentem nieruchomości, który z przyjemnością Wam pomoże, na przykład od nas z agencji. Zacznijmy od zdolności kredytowej. Proszę Państwa, część z Was, szczególnie na tym rynku, który jest dzisiaj obecnie, jest klientami kredytowymi. I z kredytami jest tak, że nam się wszystkim wydaje, że mamy zdolność kredytową, szczególnie, że czasami korzystamy z kalkulatorów internetowych, sprawdzamy sobie tam ratę, sprawdzamy naszą zdolność kredytową, coś tam jest pokazane i czujemy się po bezpiecznej stronie. My w ramach naszej agencji posiadamy również Małycha Business Finance, jest to firma pośrednictwa kredytów hipotecznych i ta firma funkcjonuje na rynku dziewięć lat i ja wiem z kolei losów tej firmy i kolei losów klientów tej firmy, że to bywa różnie. No i po pierwsze, proszę Państwa, zazwyczaj Występuje pewien rozjazd między kalkulatorami internetowymi a rzeczywistością co do wysokości raty. I chociażby dlatego, zanim rozpoczniecie w ogóle poszukiwania swojej wymarzonej nieruchomości, swojego wymarzonego mieszkania, powinniście zrozumieć, jaką ratę jesteście w stanie w swoim budżecie miesięcznym ponieść, po to, żeby nie stracić na komforcie życia, żeby nie żyć właściwie tylko od pierwszego do pierwszego spłacając kredyt. To jest bardzo kluczowa informacja, bo później okazuje się, że przychodzicie na mieszkania, które wam się podobają, jesteście nimi zafascynowani, składacie ofertę, ktoś was kieruje do doradcy kredytowego i tam się okazuje, że rata kredytu na ten kredyt, na tą wartość mieszkania jest dla was zdecydowanie za duża. I to jest strata czasu przede wszystkim wasza, bo byście nie złożyli oferty na to mieszkanie, tylko byście wiedzieli, że stać was do kwoty X i nie możecie tego przekroczyć. I to jest okej, każdy ma jakieś ograniczenia finansowe co do wysokości swoich zarobków. Tylko chodzi mi o to, że czasami klienci podchodzą zbyt romantycznie do tej, do tej sytuacji, zakładając, że a jakoś to będzie, jakoś to spłacę, a później no, życie jednak to weryfikuje. Więc chociażby dlatego jest bardzo ważne, że zanim zaczniecie poszukiwać nieruchomości, musicie wiedzieć, jak wygląda historia związana z wysokością waszej raty kredytowej. I druga strona medalu jest taka, że to dotyczy w szczególności przedsiębiorców, że bardzo często mi się wydaje, że skoro mają wysokie przychody, to na pewno mają zdolność kredytową. Natomiast banki liczą zdolność kredytową w oparciu o dochód netto, nie w generowane przychody. I osoby, które na przykład pracują na ryczałcie albo mają taką branżę wysokoprzychodową, a nie, i jednocześnie wysokokosztową, okazuje się, że czasami tej zdolności kredytowej nie mają, mimo tego, że mają ten majątek w firmie, czują się osobami zamożnymi, stać ich na wiele rzeczy, to z perspektywy banku nie mają tej zdolności kredytowej. I znowu bardzo ważne jest to, żeby przyjść do doradcy kredytowego i sprawdzić, czy ja w ogóle mam zdolność kredytową, w ilu bankach, w jakich bankach i jaka jest na koniec wysokość tej raty, żebym był przygotowany tak od strony kredytowej do tego, żeby rozpocząć proces. I to jest pierwszy punkt, który powinien być spełniony, proszę Państwa, zanim w ogóle zaczniecie oglądać oferty. Bo nie ma sensu oglądać ofert, na które Was nie będzie stać, chyba że lubicie to robić i lubicie to, po prostu robicie to z jakiejś pasji, ale nie dlatego, że po prostu chcecie tam przyjść i tracić swój czas, bądź no, jakby doprowadzić do sytuacji, że będzie Wam po ludzku przykro. Drugi element, na który chciałbym Państwa uwagę zwrócić, jest to stan prawny nieruchomości. I chcę Wam powiedzieć ze swojego doświadczenia, jak prezentuję nieruchomości, bądź jak prezentują nasi koledzy w zespole, to bardzo często zdarza się tak, że klienci mówią, to jaki metraż jest ujawniony w księdze wieczystej. I tak się składa, że ten metraż, który jest ujawniony w księdze wieczystej, nie zawsze jest albo musi być prawidłowy. I dlatego księga wieczysta jest pewnym dobrym źródłem sprawdzenia stanu prawnego nieruchomości, ale nie jedynym. Trzeba też poprosić właściciela o, jeżeli już jesteście na etapie złożenia oferty, zaakceptowania tej oferty, to należy poprosić właściciela również o podstawę nabycia i tłumaczę wszystko po kolei. To, co sprawdzicie w księdze wieczystej, to na pewno trzeci dział, Drugi, trzeci, czwarty. W drugim sprawdzicie, kto jest właścicielem, czy na pewno osoba, z którą rozmawiacie, bądź pośrednik mówi, że to jest właściciel, czy ona faktycznie jest takim właścicielem. W trzecim sprawdzicie potencjalne roszczenia wobec tej nieruchomości i w czwartym dziale sprawdzicie obciążenia hipoteczne. I to jest super, to jest bardzo już jakaś taka wiedza, bym powiedział, yy, duża, ale nadal podstawowa, ponieważ warto jeszcze sprawdzić księgę gruntu i czy grunt nie jest obciążony, a jeśli jest, to w jakim zakresie i czy przez kogo, czy jest to hipoteka zusu, Urzędu Skarbowego, nie wiem, może Skarbu Państwa, a może jest tam komisja jakiego, takie sytuacje są w Warszawie i czy dotyczy to naszego mieszkania, czy innych mieszkań, bo na przykład jeżeli taka komisja jest w innych mieszkaniach, a nie tylko, a nie ma jej na naszym, no to nawet czasami nie ma przeciwwskazań do tego, żeby taką nieruchomość móc skredytować. Ale to są rzeczy, które trzeba, o, które trzeba sprawdzić bądź poprosić pośrednika was reprezentującego i one nie są jedyne, bo należy również poprosić o akt notarialny, czyli tak zwaną podstawę nabycia, po to, żeby w tym akcie można było przeczytać, czy nie ma tam na przykład dożywocia zamieszkania, czy nie ma tam innych zapisów, o których ktoś nie miał wiedzy i nie wspomniał. Przychodzi mi do głowy klasyka z ogrodami zimowymi. Bardzo często one są, tak się niestety zdarza, że bardzo często one są zbudowane nielegalnie i czasami jest ta informacja wprost zapisana w akcie notarialnym i dopóki ktoś tego aktu nie przeczyta, to nie będzie na ten temat miał wiedzy. Jak sobie z tym poradzić? Trzeba po prostu zapytać wprost. Może na koniec ja wam też opowiem, jak my pracujemy w naszej agencji, tak jak zazwyczaj robię to w tych odcinkach, natomiast warto zapytać wprost o numer księgi wieczystej i podstawę nabycia i gdyby ktoś was wam powiedział, no dobra, ale tam jest, są dane osób, które jeszcze kiedyś sprzedawały mieszkanie i cena zakupu, ja nie chcę tego pokazać, no przecież to można po prostu tam wykreślić i jakoś za, zamazać, są na to sposoby i zarówno w komputerze, jak i jakoś ręcznie można zrobić, my sobie z tym radzimy. Trzecią rzeczą, na którą chciałbym Państwu zwrócić uwagę, jest to stan techniczny mieszkania, bo wchodząc do nieruchomości my go nie widzimy, my zazwyczaj widzimy albo mieszkanie, które jest bardzo ładne i wydaje nam się, że jest wszystko w nim w porządku, albo widzimy mieszkanie do remontu i czasami wtedy przychodzi jakaś refleksja i zaczynamy drążyć ten wątek, również technicznego stanu nieruchomości. Natomiast w tym pierwszym przypadku ja zauważyłem, mówię to Państwu ze swojego doświadczenia, że klienci po prostu widząc mieszkanie, które jest ładne, nie zadają w ogóle pytań o stan techniczny, a mam na myśli to, czy były wymienione piony wodne, kanalizacyjne, a zdarza się, że mieszkania są ładne, bo były po prostu ktoś tam mieszkał, chciał mieszkać ładnie, ale wspólnota jeszcze tych pionów nie zdążyła wymienić. Czy jest nowa elektryka i tak dalej. I teraz jest szereg takich rzeczy, które należy sprawdzić i to są rzeczy, które można zapytać właściciela i to są rzeczy, które można zapytać wspólnotę.
W jaki sposób, to też Państwu później powiem, opowiadając o tym, jak my sobie z tym radzimy. Natomiast to są elementy, które powinny jakby być przez Was rozwiązane i takie odhaczone na checkliście, zanim złożycie propozycję zakupu i następnie wpłacicie zadatek. Koszty utrzymania jest to kolejny element, na który warto zwrócić uwagę. Bardzo często pomijany przez klientów kupujących, a on jest taki, bym powiedział, bardzo prosty, bo wystarczy poprosić pośrednika reprezentującego właścicieli o rząd wielkości opłat za media i zapytać się, ile osób mieszka w mieszkaniu i poprosić o wykaz opłat ze wspólnoty, prosząc jednocześnie o informację, ile osób jest wskazanych w mieszkaniu we wspólnocie, bo to jakby czasami podbija te koszta. I tam na tym wykazie widzimy naprawdę wszystko, łącznie z potencjalnym funduszem remontowym we wspólnocie. I zawsze też można zadać pytanie, na co ten fundusz jest zbierany, czy wspólnota ma kredyt na przykład, albo plan inwentaryzacji. I tak płynnie, proszę Państwa, przechodzimy właśnie do kolejnego punktu, którym jest stan prawny budynku. I w stanie prawnym budynku to mm, powinniśmy zapytać o to, czy budynek ma pozwolenie na użytkowanie i sprawdzić, jak zarządza nim wspólnota. I w jaki sposób to robimy? Każda wspólnota powinna mieć plan inwentaryzacji, powinna mieć taką książkę remontową, albo inaczej, powinna mieć książkę remontową, plan inwentaryzacji i informację o tym, czy na przykład, no to jest oczywista rzecz, czy jest kredyt we wspólnocie jakiś podjęty, na co on był, jaka jest rata, do kiedy jest spłacony. I Państwo powinniście sprawdzić te informacje. I z mojego doświadczenia wynika, mówię to z historii naszych klientów, że, że można to zrobić. Po prostu wystarczy zrobić bardzo dobry wywiad. W ostateczności trzeba tą wiedzę wziąć od pośrednika. Ja Państwu powiem na koniec znowu, jak my to robimy, a jednocześnie można po prostu zapytać wprost właściciela nieruchomości, chociaż oni są raczej mało w tym temacie zorientowani i to jest normalne. Ludzie jak nie są profesjonalistami, tak jak my, to po prostu się tym najzwyczajniej w świecie nie interesują. Jak widzicie Państwo, ta lista składająca się z pięciu punktów wydaje się być dosyć prosta, czytelna i w mojej opinii łatwa przez Was do zastosowania. Natomiast zwracam pewną uwagę na to, że ja mówię Państwu z perspektywy wielu lat pracy w sektorze nieruchomości i mojej też kariery zawodowej wcześniej w finansach, więc to są elementy, które faktycznie dla mnie są bardzo łatwe. Opowiem Wam teraz, jak my to robimy w naszej agencji, że potrafimy odpowiedzieć na wszystkie pytania, które tu się Państwu pojawiały w głowie, a my, będąc na prezentacjach, mamy tą po prostu wiedzę w takim małym paluszku. Otóż, proszę Państwa, w naszym procesie sprzedaży jest to tak rozwiązane, że my zanim wejdziemy z takim pierwszym krokiem sprzedaży nieruchomości, no to wszystkie te rzeczy sprawdzamy. Mamy też taką checklistę jak pilot, tylko ona się nie składa z kilkunastu punktów, a kilkudziesięciu. Ja zawsze na szkoleniu wstępnym dla naszych nowych agentów opowiadam, że to jest taka, proszę Państwa, checklista wstydu mojego osobistego, bo jak byłem młodym agentem, to oczywiście nie miałem tej wiedzy i doświadczenia, którą mam teraz.
I to są pytania, które zadawali mi klienci, a ja się wtedy strasznie czerwieniłem i nie wiedziałem, jak na nie odpowiedzieć i sobie natomiast jakby intuicja mi podpowiadała: <laughs> Dawid, zapisz to pytanie, bo pewnie ktoś inny ci kiedyś się zada. I tak po raz pierwszy powstała lista trzech, pięciu, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu i mamy taką listę około pięćdziesięciu pytań, którą po prostu sprawdzamy dla naszych klientów, zarówno sprzedających, jak i kupujących. Czasami mogę Państwu z doświadczenia powiedzieć, że zdarza się tak, że wychodzą rzeczy, o których nie wiedzą w ogóle sprzedający. Coś się dzieje we wspólnocie, jest jakiś kredyt bardzo duży z dużą ratą, nie wiem, planowany do wzięcia, jest jakiś spór we wspólnocie i tak dalej. I my te rzeczy po prostu staramy się jak najwięcej sprawdzić, dochowując takiej zasady w pośrednictwie ważnej, należytej staranności. Więc jeżeli przyjdziecie do nas na prezentację, mam nadzieję, że nasi agenci będą w stanie Państwu udzielać w komforcie takich odpowiedzi. A Państwa zachęcam do tego, że jeżeli będziecie sami decydowali się na zakup bez współpracy agenta, czego nie rekomenduję w ogóle, ale gdyby tak się wydarzyło, no to po prostu musicie zastosować się do tych punktów, sprawdzić je i w szybki sposób to analizować i podejmować decyzje. I pewną tajemnicą, którą teraz Państwu opowiadam, u nas, dlaczego my tak szybko też sprzedajemy nieruchomości profesjonalnie, u nas klient nie musi się długo zastanawiać. Jak on ma te pytania, to po prostu zadajemy mu i udzielamy odpowiedzi. Co więcej, czasem wyprzedzamy wątki, mówiąc, tu jest stan techniczny, tu jest stan prawny, tu są odpowiedzi dotyczące wspólnoty, czynszów, opłat i tak dalej. Bardzo proszę, ma pan komplet, może pan podjąć decyzję, na co czekamy. Jak widzicie, wtedy sprzedaż nieruchomości może być znacznie szybsza. To, co my robimy, to jest bardzo profesjonalne przygotowanie nieruchomości do sprzedaży. Dzięki temu uprzedzamy pytania naszych klientów. I teraz taki wątek jeszcze na koniec, o którym chciałbym zwrócić uwagę. Proszę Państwa, tak się mówi, nie róbcie sami tego w domu. Jeżeli ktoś to robi zawodowo, jest inwestorem, kupuje enty raz w życiu swoją nieruchomość, okej, ja to rozumiem, że on może się tego nauczyć. Natomiast jeżeli Państwo robicie to po raz pierwszy, drugi czy nawet trzeci raz w życiu z jakimś dłuższym odstępem czasu, warto skorzystać z usług pośrednika, który Państwu pomoże, bo oprócz tego przygotowania takiego formalno-prawnego macie jeszcze całą wiedzę merytoryczną dotyczącą tego, czy to po prostu jest dobry rynek, dobra cena, potencjał wzrostu na wartości w czasie, czy to się wynajmie, w jakiej kwocie, czy to będzie odsprzedawalne w przyszłości. I tu się rodzi druga kompetencja, taka już sprzedażowa od agenta, którą Państwo dostajecie w bonusie za to, że przy okazji ktoś Wam sprawdza wiele różnych rzeczy. I to jest właśnie, proszę Państwa, profesjonalne pośrednictwo, do którego Was zachęcam. Mam nadzieję, że tylko z takim będziecie się spotykali na rynku. Gdybyście mieli pytania do tego wątku, bo jego można bardzo rozszerzać. To jest, dzisiaj wyszedł nam pewnie krótki odcinek, ale pomyślałem sobie, że gdybym przekazał Państwu całą wiedzę, to byśmy tu kilka godzin siedzieli i rozmawiali. To myślę sobie, będzie bardzo fajnie, jeżeli w komentarzach pozostawiacie opinie dotyczące, na co warto według Was jeszcze zwrócić uwagę, albo o czym chcielibyście, żebym Wam opowiedział w przyszłości. A tymczasem, jak zawsze, zachęcam Was Koniecznie zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę, jakiś pozytywny komentarz nad tym odcinkiem, jak nad każdym innym pracowało wiele osób, więc to zawsze jest miód na nasze serce. Proszę Państwa, jak tak nas docenicie. Do zobaczenia, cześć.